Ma na swoim koncie ponad 100 patentów, a tylko 7 z nich rocznie przynosi ponad 10 miliardów dolarów zysków. Jest profesorem Uniwersytetu Stanforda oraz Uniwersytetu Kalifornijskiego w Berkeley, a także prezesem amerykańskiej firmy Vortex Innovation Consulting Group. 10 i 11 lutego 2014 roku Wyższą Szkołę Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie odwiedził profesor Andrzej Pawlak. Pierwszego dnia wizyty poprowadził seminarium dla naukowców i studentów uczelni pod tytułem Skuteczne metody, techniki i narzędzia ukierunkowanego praktycznie rozwoju naukowo-badawczego. Drugiego dnia był gościem specjalnym konferencji Innowacja celowana i jej narzędzia w procesie strategicznego rozwoju przedsiębiorstwa i regionu.
Podstawowym celem to jest pokazanie metodyki, która umożliwiłaby zarówno uczelni, jak i przedsiębiorstwom, a w rezultacie regionowi umożliwiłaby określenie zakresu kompetencji i określenie zakresu technologii, w których chciałbym dla tych grup, o których mówiłem, znaleźć nisze, a w tych niszach rozwiązania, bo uważam, że każda uczelnia, każde przedsiębiorstwo i każdy region jest bardzo indywidualny i powinien wyspecjalizować się niejako właśnie w takich kierunkach, które mają największą szansę komercjalizacyjną, czyli rynkową i przyniosą najwięcej miejsc pracy, dochodów, no i właściwie rozwój gospodarczy i naukowy tego regionu.
Profesor poświęcił też uwagę temu, w co powinno inwestować Podkarpacie, by rozwijać się jeszcze szybciej i by stało się ono znane z nowoczesnych technologii.
Ta metodyka powinna być użyta na wzmocnienie istniejących kierunków, które już bardzo ładnie region wybrał, na przykład tej doliny lotniczej, i może rozszerzenie tego kierunku poprzez znalezienie nisz i sąsiadujących rejonów technologii, powiedzmy technologii satelitarnej, czy technologii przestrzeni kosmicznej, czy wreszcie jakiejś bardzo specjalistycznej, powiedzmy enklawy, czy tej niszy, w której mógłby się ten region utożsamiać jako właściwie główny producent czy główny dostawca, powiedzmy, tych elementów, tych podzespołów czy tych wyrobów gotowych Nie tylko dla regionu, kraju, Europy, ale globalnie.
Podczas wizyty profesor Pawlak sporo mówił o innowacyjności. Podkreślał, że jest to jedyna metoda, by osiągnąć sukces. Podczas seminarium i konferencji podpowiadał, jak doprowadzić projekt od pomysłu do patentu i wdrożenia.
Te rozwiązania mają szansę, które są z tak zwanego ssania rynku. Nie z tego, co ktoś może zrobić i stara się na siłę albo w inny sposób uszczęśliwić rynek. I stosunek jest taki, że to mniej więcej jest jak 4 do 1. Więc najlepiej, jak te funkcje i te rozwiązania brakują na rynku i rynek je potrzebuje.
Podczas wizyty profesor Pawlak dużo miejsca poświęcił tematowi innowacji celowanej i jej narzędziom w procesie rozwoju przedsiębiorstwa oraz regionu. Ale czym jest innowacja celowana?
Trzeba najpierw rozpoznać mapy kompetencji i mapy technologii, mapy predyspozycji i wtedy, jeśli znajdziemy te obszary, w których region, czy przedsiębiorstwo, czy uczelnia posiadają te kompetencje, czy tą wiedzę w technologiach, są obszary, które mają luki technologiczne. Tam, gdzie rozwiązań jest mało znanych, ale to nie znaczy, że one nie istnieją, bo one z czasem się wypełniają, wobec czego trzeba wypełnić tam ten wysiłek intelektualny i wysiłek twórczy, naukowy skierować w te kierunki, które dają największe szanse, a największe szanse dają luki. I wówczas to jest celowane, nieprzypadkowe i wtedy nie rozwiązujemy rzeczy tam, gdzie jest ogromna ilość rozwiązań i rynek jest bardzo mało chłonny, tylko to, co rynek potrzebuje, a brak tych rozwiązań.
Uczestnicy spotkań z profesorem Pawlakiem byli pod wrażeniem jego wystąpień i myśli, które przekazał, ale i on był pod wrażeniem miasta oraz uczelni.
To jest moja pierwsza wizyta w Rzeszowie i w regionie. W dniu, w którym przyjechałem, tak jak i dziś, była piękna, słoneczna pogoda, no i zachwyciłem się miastem i okolicą. Jest absolutnie czyste, piękne. Lokalizacja kampusu i lokalizacja uczelni bardzo, bardzo ładna. Wygląda mi to imponująco wprost. Trochę byłem nawet zaskoczony, bo spodziewałem się, powiedzmy, trudniejszych warunków tutaj, bo taka jest postrzegana ta ściana wschodnia, ale okazuje się, że się myliłem i się ucieszyłem z tego, bo warunki są wyśmienite. Dziękuję jego magnificencji za zaproszenie Tutaj to jest dla mnie zaszczyt, że mogę gościć w progach tej uczelni i cieszę się, że znajdujemy wspólny język i mam nadzieję, że ta współpraca ułoży się ku zadowoleniu obu stron.
Wizyta profesora Andrzeja Pawlaka była z pewnością inspirującym przeżyciem dla naukowców, studentów i przedsiębiorców. Władze uczelni zapowiadają, że to nie koniec wizyt wybitnych naukowców w murach Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie.